6 takich super nagród, bo jest złożone to z 24 takich elementów i potrzebuję jakiejś drużyny zuchów. To mają być po 4 osoby, które przeciągną nam traktor. Ci, którzy podołają, ludzie o czystym sercu, zakładam, że trzeźwi, dostaną wielki pakiet. Więc jeżeli ktoś tutaj jest z kumplami i chce się zabawić tutaj za friko do końca imprezy, to bądźcie czujni, bo kiedy skończy się nasza dyscyplina sportowa, będziemy wpisywali tutaj te wszystkie wyniki, to zajmie spokojnie kilkanaście minut. A w tym czasie tutaj postawimy jeden traktor, walniemy linę na tym ściernisku i będziecie musieli wykazać się mocą. Jeżeli się wykażecie mocą, to nagroda będzie wielka. Tylko o nieskazitelnie czystym sercu ciągnący traktor otrzymają 24 puszki płynu z bąbelkami. No i silnymi bicepsami. Oczywiście zaznaczam, ściernisko wcale nie jest łatwym miejscem do ciągnięcia traktoru. Tutaj będziecie mogli naprawdę napinać swoje bicepsy. Pan Radosław zaraz wyjdzie z tej ślicznej łączki i wjedzie na ściernisko. Tam się zupełnie inaczej jeździ. Przeszedł hopka i pędzi w kierunku mety. Jeszcze chwileczkę, kilka tutaj przeszkód. Pędzi, pędzi. Meta. Siup. Ja nie wiem, czy niektórzy nie będą się trzęśli przez resztę dnia po tych wszystkich, wiecie, wybojach.